Od 10 października cały kraj objęty żółtą strefą. To oznacza, że od soboty, jak Polska długa i szeroka, wszystkich obejmie obowiązek noszenia maseczek nie tylko w pomieszczeniach, ale i na wolnym powietrzu. Zmieniają się również zasady organizacji imprez, a szczegóły zmian już teraz przedstawi Elżbieta Byszewska.
Szczecin do tej pory w żółtej strefie. Maseczki na ulicy nie były obowiązkowe.
Od soboty będę nosić, bo jest rygor, a teraz to nie ma czym oddychać.
Od soboty dużo się zmieni, bo w Polsce rekordowy wzrost zakażeń. Ponad 4200 osób z COVID-19, o 1/3 więcej niż wczoraj.
Od 10 października wprowadzamy zasady obowiązujące w strefach żółtych na terytorium całego kraju. Czyli strefa żółta jest rozszerzona na cały kraj.
A to oznacza, że maseczki ochronne są obowiązkowe wszędzie w przestrzeni publicznej. W lokalach jedna osoba na 4 metry kwadratowe. Imprezy okolicznościowe ograniczone do 75 osób.
Nie poradzimy, musimy tylko przestrzegać pewnych zasad.
W strefie czerwonej, która będzie aktualizowana co tydzień, znalazło się 38 powiatów. Z powodu gwałtownego wzrostu liczby zakażeń rząd zmienia strategię walki z koronawirusem.
Widzimy, że jednak głównym wyzwaniem, które nas czeka na jesień, jest eskalacja.
Ilość miejsc w szpitalach drastycznie się zmniejsza i to zmniejsza się praktycznie z dnia na dzień.
W tej chwili, jak informuje rząd, jest ponad 57% wolnych łóżek i ponad 64% wolnych respiratorów.
Mamy około 500 wolnych respiratorów dla osób chorych na COVID-19.
W nowej strategii ma być zwiększona.
Pracowali nad tym, żeby personel medyczny w znacznie większym stopniu zaangażował się w walkę z pandemią.
W miejsce 9 szpitali specjalistycznych powstanie 16 koordynacyjnych. Taki szpital będzie w każdym województwie. Przeznaczony będzie w całości dla chorych na COVID-19. Zwiększona zostanie też m.in. rola lekarzy rodzinnych, którzy będą mogli kierować pacjentów nie tylko na testy, ale także do izolacji domowej lub do specjalnych izolatoriów.
W obliczu tego, że przybywa tych zakażeń, pamiętajmy o stosowaniu maseczek, pamiętajmy o odkażaniu rąk.
Dla tych, którzy łamią przepisy, zero tolerancji. Brak maseczki zakrywającej usta i nos tylko z zaświadczeniem lekarskim, inaczej mandat.
Jeżeli odmówimy przyjęcia mandatu karnego, wówczas będzie sporządzony wniosek o ukaranie do sądu.
Maseczki są narzędziem, dystans jest narzędziem, dezynfekcja jest narzędziem ograniczania transmisji. To są nasze jedyne hamulce bezpieczeństwa.
Za brak maseczki można zapłacić nawet 500 zł. Inspektor sanitarny może nałożyć karę pieniężną do 30 tysięcy złotych. Elżbieta Byszewska, Panorama.